Cześć, witam w kolejnym odcinku horroru i thrilleru. Dzisiaj mamy Dentysta z 96. Film jest horrorem. Film jest jako horror, thriller psychologiczny, slasher. No i możecie się spodziewać, że dla mnie to horror zbyt nie jest. Czy jest to thriller psychologiczny? Tak. Czy jest to slasher? No, tak. No w sumie, no dobra, są tam jakieś, no, aż trzy mordy, no. No jak, no dobra, możemy na siłę powiedzieć, że to jest slasher. Druga część na pewno nim już jest, ale ta no, no powiedzmy, że jest. Że, tak. Dentysta. Ogólnie ja wam powiem tak, ten film dla mnie jest świetny. Uwielbiam tego dentystę. To jest dla mnie tak genialny film, ale ja wam powiem tak. Znam multum osób, które nie chciały tego filmu i do dzisiaj nie obejrzały, bo się boją dentysty i nie chcą obejrzeć filmu Dentysta. Ja ich rozumiem, a ja należę do tych osób, co jednak boją się dentysty i to bardzo. <laughs> Więc dla mnie ten film działa okrutnie. Ja wam powiem, film sam w sobie, wam powiem tak. Jeżeli nie oglądaliście go, a boicie się dentysty, nie chcecie sobie jeszcze bardziej psuć psychiki, co może dentysta wam złego zrobić, to nie oglądajcie tego filmu, bo no przypomni wam się i będzie problem. I ogólnie wam powiem tak, cholernie, jak mówiłem, się boję dentysty i ja ten film jak oglądałem, możecie mi rzucać jakieś tytuły typu, nie wiem, w hostelu wyrywanie genitali, rozcinanie ścięgna, w jakiś kanibal holokauście, nabijanie na pal, jakieś gwałty totemem, nie wiadomo czy w serbskim filmie gwałt dziecka, czy podczas seksu ścinania głów. Kompletnie mnie to takie sceny nie ruszają. Ja to normalnie te wszystkie oglądałem, to i jadłem obiad, wszystko i nawet nie była mina jakaś ten, po prostu oglądałem, no i w sumie mi się podobały te sceny. Jakby to tam <laughs> nie brzmiało, a i w ogóle na mnie to tam nie robi wrażenia. Ale wam powiem, to jest jeden, chyba jedyny taki film Dentysta, razem z drugą częścią, co oj, działają najstraszniej, jak są sceny grzebania w ustach. To normalnie to jest jedyny taki film, gdzie potrafi tak o nie, tak, no nie mogę, to tak mi działa na mnie potwornie te film, te sceny są. A i w ogóle kto to <laughs> wykorzystał <laughs> wykorzystać film, to trochę brzmi dwuznacznie. Kto zrobił ten film? Brian Yuzna, a jak wiecie, to jest gościu od Reanimatora, które lubię, od Towarzystwa, którego nie lubię, czyli ogólnie taki bardziej horrorowe <laughs> sprawy. No ale Dentysta no jest mocne. Ale zacznijmy po kolei. Drugą część omówię następnym razem, jak mi się uda, bo wiem, że nad pierwszą częścią będę się rozpowiadać. Ale wam powiem tak, film mi się podoba.
Z tego względu, że nie, że się bawi moją psychiką, <laughs> bo boję się, że mi wyrwie całą szczękę. Nie tylko o to mi chodzi, ale podoba mi się, jak tutaj jest pokazana w ogóle choroba psychiczna. Wszystko po kolei. Bo o co chodzi? Mamy naszego głównego dentystę. Dentysta ogólnie tak. Jest, to jest właśnie, podoba mi się w ogóle cały pomysł na film jest świetny, bo tak, mamy dentystę. Normalnie super, mega, z najwyższej półki. Wiadomo, nieźle zarabia, ma willę, żonę, w ogóle wszystko fajnie. I myślimy, no, życie mu się potoczy do końca wspaniale, no ale dochodzi tak, no i to jest w sumie takie tam, na początek filmu wiadomo, że wszystkim się tam zaznajomimy, zapoznajemy się i tak dalej, ale widzimy, jak on przyłapał swoją żonę na zdradzie z gościem, który myje basen. No i potem mamy wizję, że on idzie do tego ze spluwą i strzela mu w usta, no ale jednak to była tylko wizja i tak naprawdę temu typowi to nie zrobił. No ale jednak od tego momentu rujnuje mu się całkowicie psychika, ja wam powiem. I w sumie, gdyby nie to, to mi się wydaje, no na 100% to tego filmu by nie było. <laughs> I on by był mega dobrym lekarzem, no ale lekarzem, dentystą. Znaczy w sumie to jedno i to samo, ale no niby to nie jest, no dobra, nieważne. Ja ogólnie tutaj, a i <laughs> wam powiem, ja się nie znam w ogóle na przedmiotach, więc dla mnie wszystko to jest gaz rozweselający, strzykawka z igłą i wiertło. Nie znam się na tych wszystkich przyrządach, więc będziemy do tych tutaj tak gadać. No i postanawia śledzić tego od basenów. No i zauważył, przyjechał do sąsiadki, przyjaciółki jego żony. No i on z nią też tam sypia. <laughs> No i nie jest fajnie, a dentysta odchodzi i nagle widzi pies na niego, tej sąsiadki skakuje i strzela mu w ryj temu psu i to jest pierwsze morderstwo w filmie. Może nie człowiek, ale pies, zawsze coś. <laughs> A i wam powiem coś jeszcze takiego o tym filmie. Wiem, dużo dzisiaj będzie gadane. Że film, mimo że to jest thriller, no bardziej thriller to jest, on dosyć nawet lekko brutalny, szczerze bym powiedział. Te sceny, może same morderstwa nie są aż tak, ale same to, co on robi swoim patencją, jest dosyć brutalne te sceny. I krwawe. Ale mimo to właśnie tej natury horrorowej, thrillerowej tego filmu, ma w sobie nutkę komedii. Ten film ma coś takiego w sobie, że czujesz, szczególnie po tym dentyście, co jest fantastyczna rola, tu jest, uwielbiam tego typa.
Czujesz, że on wszystkie docinki, jakie wali, te gesty, ruchy, że jest to psychicznie chory psychopata dentysta, ale jednak go lubisz. Lubisz go, jak on się bawi z tymi swoimi pacjentami tak psychologicznie. To jest naprawdę coś niesamowitego i oplułem tutaj, nieważne. No i dobra, no i potem poznajemy tam jego tam gabinet, ma tam w ogóle najwyższa półka, jak na 96. Podkreślmy. <laughs> No i tam wszystko fajnie. I mamy pacjenta, matka z dzieckiem przychodzi i tu jest pierwsza scena przez takie... Ja pamiętam, jak to pierwszy raz oglądałem, ojeju, jakie emocje przy tym były. Ja w ogóle ten film nieraz oglądałem. To jest taki film, gdzie co jakiś czas oglądam, gdzie mimo, że mam ogromny przach przed dentystą, próbuję jakoś dzięki temu filmowi jakoś z tym się pogodzić, coś, ale to nie działa, nadal to jest mocne, ale dobra, ale uwielbiam, nieraz oglądałem i on ma takie coś, sobie dentysta, że widzi na przykład dziecko, ma zęby zrobione, tylko że tam jakąś tam dziurkę czy coś w tym zębie, a on widzi nagle całe tutaj takie czarne te zęby, takie w ogóle syfilis cały w gębie ma, takie właśnie, no ma to, po prostu ma zrycie i bierze i właśnie przez to, że ma tą wizję, to wbija mu nie skalpel, takie coś, do czegoś, co się takim drucikiem, co się dłubie w zębach, to przez przypadek wbija mu w podniebienie, tak temu dziecku, a i ta matka, a jedziemy do szpitala. Dziecko całe we krwi, Jezu, jak to wam powiem, te szczęki tutaj musi ogromne szczęki wybudować, to jest ogólnie też, jeżeli o efekty praktyczne, ten film jest też cudowny, jak musieli ogromne szczęki ludziom pobudować, żeby tutaj nam było pokazane, co on robi. Wam powiem, to wbicie w podniebienie. Ja tak od razu tak pamiętam, jak się wzdrygnąłem, tak nie, to mówię, to jest jedyny film, który chyba na mnie tak działa. Sobie nie przypominam nic innego, a to jest niezłe wyróżnienie, musicie przyznać. Ale i tak uwielbiam ten film. Dobra, więc no on tam coś tam wyjaśnia tym wszystkim, no tak naprawdę to dzieciak tam nawet tak naprawdę źle się zachowywał, no i to sam sobie na to tam zasłużył, no i tak bywa, on tam idzie tam i bierze garść tabletek, tam w ogóle do ryja wsadza, popija czymś, ja nie mogę. Dobra, lecimy dalej z góry. <laughs> Potem no inna jakaś tam pacjentka przychodzi na borowanie zębów, czy na coś. No i bierze, chce tam już jej strzykawkę dawać, a jeszcze jest scena, bo oczywiście muszą być detektywi i tutaj o morderstwo psa widzimy, pies cały tutaj rozerwaną twarz ma tym ganem, no i dochodzenie mamy, to tam walmy to, bo tam dochodzenie, co tam nas to obchodzi. No i tam bierze, tą babkę usypia. I chce ją tam potem właśnie jakoś podać strzykawkę.
już potem, ale ma wizję, że ona do niego mówi, zaczyna się rozbierać, on ją molestuje. I tak naprawdę to tylko właśnie w jego wizji, bo ona nadal śpi, a on ją właśnie zmolestował. I ona jest prawie tam wpół rozebrana, tam, no i wow! <laughs> No i tam szybko tam ją jakoś tam wbiera i wygania z tego gabinetu, ale pozostała rajstopa. I dla tam jakiejś tam, też jakiejś tam powiedzmy doktorki, nie wiem jak tam się odmienia czy coś, ale powiedzmy tam, to już na jej do myślenia, no coś może jej zrobił, że ona tak w pośpiechu jednak trochę wyszła. A tak. <laughs> Dobra. Jest na ostro, tak wam powiem. Potem jest jeszcze ten typ właśnie od niej to bierze i temu dentyście wali jeszcze z piąchy w nos, tam w ogóle, no i się wkurzył nas dentysta. <laughs> Tak wam powiem. A potem, dużo razy powtarzam potem, może następne będę używać. Dobra, nieważne. A potem <laughs> widzimy jego żonę, która się umówiła z nim, tam w ogóle elegancko ubrana, i on też właśnie tam muchę ma wszystko, do jego gabinetu, który jest zrobiony na styl włoskiej opery. No i ten kładzie ją na tym stole, <laughs> na tym krzesełku z tymi wszystkimi narzędziami do operacji. Tam bierze, przydusza szmatą, bierze i tam trochę tam ją gazem usypia. Tam potem jest ta. No i jest trochę usypiona, ale jednak tam coś tam widzi i on tam jej w końcu tutaj nakłada taki stelaż, taki jakby na usta. No i bierze szczypce, no i tu mimo, że tak naprawdę scen tutaj tak naprawdę grzebaniu w ustach nie masz tak dużo, to jednak jak są... O, to jest moc, bo on nagle bierze i tutaj widzimy, to jest jeszcze najgorsze, bo on to na żywca cały czas robi. Bierze i wyrywa jeden ząb i to jeszcze tutaj krew cała jej się leje, tu jeszcze słyszymy dodatkowo jej te krzyki błagania, nie rób tego. Wyrywa jej ząb i jeszcze, o, zagramy tutaj w prawda czy wyzwanie, czy coś takiego, czy to było w drugiej części, coś takiego, bo jeszcze, no wiadomo, no tu mówię, on jest taki, mimo że pokazujemy psychiczną chorobę, jego dwubiegunowość, że on jest sam miły doktor, a nagle chce ci wyrwać ząb dość w bolesny sposób, to jednak jest on bardziej humorystyczną, bym powiedział, chciałem powiedzieć jednostką, w ogóle jakimś robotem bym był. Nieważne. No i potem tam widzimy, to jest nam nie jest pokazane, że coś tam jej zrobił dalej.
No dobra. Ale potem na drugi dzień detektywi przychodzą do jego tam domu, zaczynają go tam przepytywać i tak dalej, no i sobie poszli, a tu ten od basenów przyszedł i mówi, co tam siedzisz w kapeluszu? A ona odkrywa kapelusz, a to jest świetnie pokazane, jakie jej usta, ona otwiera tutaj, wszystko jest całkowicie bez zębów, całe dziąsła tutaj we krwi całe, jest po prostu... Jej jeszcze uciął język i nie może nic mówić. Super jest zrobiony ten ucięty język. Tam, i za tobą, a tam nagle dentysta się pojawia. Podchodzi do niego i trzyma mu nóż na gardle, aż w końcu rozcina mu szyję i zaczyna tutaj rozcinać mu brzuch, klatkę piersiową i powiem tak, może nie jest super brutalna ta scena morderstwa, jak go morduje tym nożem, on cały czas tam, gościu trzyma się za te rozprute gardło, a ten cały czas go dźga, rozcina cały brzuch, klatkę piersiową, tutaj dźga wszędzie, gdzie się da, gościu cały czas tak odchodzi. Może nie jest aż tak szczegółowo, nawet, no dobra, nawet jest, no widzimy trochę, jak tam mu mieli, ale podoba mi się, jak to jest nagrane trochę od góry, że on idzie i jedno chlaśnięcie robi ścieżkę krwi na chodniku, potem drugie i tutaj, tak, potem wielka plama i tak, no muszę przyznać, morderstwo naprawdę bardzo krwawe i bardzo fajne. I takie pierwsze, takie pełnoprawne. I nie wiem, dlaczego tej żony nie zamordował, tylko no nie wiem, potem pomyślimy jeszcze. <laughs> No dobra, potem jakaś inna pacjentka przychodzi. <laughs> Jezu. Potem tam daje jej tam, wiadomo, igłę. Tam w igłę tak jak się powie w podniebienie. A to tak gdzieś w dziąsła jej daje igiełkę. I no i tam bierze tam wiertło? Chyba takie wiertełko, czy coś takiego i zaczyna jej piłować ząb. Aż zaczyna piłować, piłować, aż całe jej wyniszcza. Tu widzimy, tym wiertełkiem mamy tutaj jest cały, normalnie cały ząb i to rozwala. Ogólnie wam powiem tak, ten film właśnie by nie robił tak dużego wrażenia, gdyby nie musieli do potrzeby filmu zbudować ogromnych dziąseł, tych jam ustnych, szczęk i pokazywać nam to z bliska, jak to robią na dużych pewnie tych rzeczach. Bo tak to byśmy, a i tam ona drze się tam, ale tutaj to jest ta, totalnie film pokazuje nam totalne, totalne szczegóły i to jest wow, makabra. No i tam ona, a boli mnie, boli mnie i coś tam, ta co pomocnica jego tam bierze go na bok i co ty robisz? A on mówi, że ma swoje sposoby i koniec. I to właśnie czy musi boleć, <laughs> żeby wyzdrowiała.
Szkoda, że nie pamiętam wszystkich scen czy dialogów w ogóle, bo to mówię, to genialne rzeczy rzuca nasz doktor, a nagle tą jedną pomocnicę, że zaczyna tam przyduszać szmatą dusi. Czy tymi rajstopami nawet znaleźniętymi, tak się wymawia. No nie jestem pewien. No i tam jakoś tam udusił na śmierć, tak wam powiem, czyli mamy kolejne morderstwo w filmie. Drugie już. Licząc z psem to trzecie, ale wiadomo, psów się, zwierząt się aż tak nie liczy w liczniku morderstw i... Słyszę, jakby ktoś żygał. Nieważne. <laughs> Chora jazda. Dobra. Więc przechodzimy to tak do już no, ostatnie pół godziny filmu, gdzie się robi, no, przychodzi kolejny pacjent. I to jest ojeju, ale scena, och. Szczerze mówiąc, mi się wydaje, że druga część jest mocniejszym filmem. I jak omówimy drugą część, to ja tam już zejdę na zawał. <laughs> No i dobra, bierze tego typa. Ale coś tam, on coś tam mu mówił, a dentysta tam od razu już się robi zły. <laughs> I bierze mu taki stelaż na szczękę. To jest po prostu genialne, po prostu aż nie wiem, jak to już opisać, tak wam powiem. I jeszcze mamy scenę, sorry, się zaciąłem, bo akurat mi się przypomniało, że jest potem scena, gdzie ci detektywi znaleźli tą żonę w ogóle w jego domku, w ich willi. Właśnie całą tutaj zatorturowaną <laughs> narzędziami dentystycznymi. No i tam jest ogólnie problem. I widzimy potem, jak temu typowi on bierze ten stelaż do ust i rozciąga całą szczękę, aż w końcu całą żuchwę wyłamuje. Bo wiecie, bo normalnie dentyści powinni robić, że tak jak maksymalnie otwieracie usta, on mu jeszcze ileś tam dalej to zrobi, że on ma cały włamane szczękę, tak totalnie mu no, rozciągnięte usta ma do absurdalnej wielkości. Wiadomo, że nie idzie to w komedię, ale jednak tak, że scena wygląda maksymalnie krwawo, brutalnie. Człowiek aż chce, aż wiecie, jak to oglądałem, aż momentami chciałem tak chwilę nie patrzeć nawet, bo naprawdę ta scena z wyłamaną żuchwą to jest gościu, jak tak wygląda i on jeszcze on chwilę chodzi, rusza się tym. Japonka w ogóle jakaś tam w ogóle przyszła, ty też tam, jako tam też asystentka i no mówi, co ty mu zrobiłeś, a on podchodzi do niej, bierze i jej Wbija strzykawkę z tym, no bo nie stuknął, wiecie, we strzykawkę, no i powietrze jest, wcisnął jej w szyję, no i umarła od razu, czyli nam trzecie morderstwo w filmie. No i to jest w sumie wszystkie morderstwa, które <laughs> popełnił przez cały film. Aż trzy, licząc z psem cztery. No i mówię, czy to jest taki slasher? No nie do końca, ale no jak Wikipedia podaje, że jest, to wierzę Wikipedii. <laughs> Dobra, bez żartów tu, bo tak. Jedziemy dalej, bo tam jeszcze jakieś 20 minut filmu zostało do omówienia. Aż trochę pojechałem, tak mi się wydaje, tak trochę tak po łebkach, tak wszystko niedokładnie omawiając i trochę mi szkoda, ale z drugiej strony może lepiej nie rozciągajmy czasu antenowego. Dobra, więc potem <laughs> jest jedna typiara, która czekała właśnie na zdjęcie tego aparatu, czy jak to tam się, no wiecie, tam właśnie zdjęcie tych główien z zębów. Ona czekała tam rok, przyszła sobie do niego, no i tam on ściąga jej, no i on widzi nagle, ja masz syfa w ogóle całego w ustach, trzeba w ogóle całego ci usunąć, w ogóle wyciąga spluwę. No i ona tam się z nim trochę bije, szarpie. I to jest scena, która mi się nie podoba. Dlaczego? Bo ona wybiega na ten korytarz w ogóle tego salonu dentystycznego, że tak powiedzmy. I tam były recepcjonistki, inni pacjenci w ogóle, a nagle ona wybiega w środek dnia, nie ma nikogo. I ona się skrada pomiędzy tym. Ja rozumiem, scena trzyma w napięciu i w ogóle jest fajnie. To właśnie przekradanie się, uciekanie od tego dentysty, ale jednak to jest głupie, jak nagle nikogo nie ma. Chyba pies się liże. Nieważne. Ale no jednak, no taka... No, dobra, walić to. Bo jednak, no jak ją <laughs> przeszukuję, to też jest śmieszny sposób to robi. Wam tak powiem. No aż w końcu ona chce pomóc temu dziadkowi, co ma całą tutaj tą wyłamaną żuchwę. A nagle dentysta przychodzi, już tam cię zabiorę, ciebie uleczę, bierze ją <laughs> na ten stołek w ogóle i o, teraz cię zaszczelę. Ona mówi, że o, już będę o siebie dbała, swoje zęby, bla, bla, bla. No i wjeżdża nagle detektywi, policja tutaj, on ucieka sobie, jedzie samochodem i dentysta w muzyce klasycznej. I on uciekł do jakiejś innej akademii, bo on się okazuje, że też jest oprócz lekarzem też, dentystycznym, ciężkie słowo, to też jest nauczycielem przy tym. No i tam mówi, o tutaj to temu, tutaj weź całe w ogóle tutaj spiły <laughs> wszystkie zęby, tutaj temu tutaj nic już nie położę, tutaj jest takie gówno, same dziury już trzeba, tylko wyrywamy tu już w ogóle. Tak, i mówi, co ty robisz? I nagle wyciąga gnata, wszystkich celuje tam, Ale on ucieka, ucieka nasz sobie dentysta, aż w końcu widzi piosenkarkę i to myśli, a to moja żona w ogóle, ta co ma w ogóle brak zębów przeze mnie, a tu jednak to nie ona. I dentysta coś tam do siebie mówi, tam w główce. A potem widzimy, jak on jest zamknięty w czubowie, no i jego żona wykonuje na nim operację. I tak się kończy film. No cóż, powiem tak. To jest moim zdaniem jeden z najlepszych horrorów lat 90. Możecie z tym nie zgadzać, bo nie wiem co tam, Krzyk, powiecie, że Koszmar Minionego Lata był najlepszy, ale moim zdaniem to jest jeden z takich naprawdę, jakbyśmy mieli robić, to bym ten film, to jest jeden z moim zdaniem najlepszych właśnie 90. horrorów, lat 90., obok czego bym postawił? Obok Paszy Szaleństwa, Doktor Chichot jest fajny, co jeszcze takiego było? Miejskie Legendy są spoko, co jeszcze było? No właśnie, nawet trochę mam problem, żeby wymienić, co było, jakie fajne były filmy z lat 90., bo niestety horrory w latach 90. się posypały i takie gówna wyszły jakieś tam, ale Dentysta jest jeden z tych, jak to się mówi, perełek kina tamtych lat, które moim zdaniem naprawdę, film Dentysta, trochę żałuję, że go tak nie w szczegółach omówiłem, bo mówię, ci co się trochę nie boją, obejrzyjcie, chociaż wam powiem tak, film jest mocny. Naprawdę jest mocny, mimo że tu nie ma scen kanibalizmów, nekrofilii, pedofilii, żarcia gówna, jakiejś, nie wiem, wybebeszania czy coś, ale sceny operacji pacjentów są naprawdę mocne. Wam powiem, ja też tak trochę nieszczegółowo mówiłem, ale wam powiem tak, jakbyście mnie teraz mówi, weź włącz telewizor i sobie to oglądaj i bym miał nagrane tą reakcję, to byście widzieli takie, oglądam, oglądam, a tu nagle takie nie, bo te, no, w ogóle chore gówno, ale następny odcinek, drugą część wam obiecuję, omówię. I tam, no będzie jeszcze mocniej, <laughs> z tego co pamiętam, tam szczególnie taka jedna, co będzie miała, oj, mocne gówno. Więc co, to było na tyle, dziękuję za uwagę, do następnego odcinka i cześć.